Godzinę temu Fortnite ogłosił sekretny prezent dla każdego gracza Fortnite, który zrobi to, co wam zaraz powiem. Każdy gracz może to odebrać tylko dzisiaj i macie na to tylko 12 godzin i każdy gracz musi to zrobić i nikt o tym nie wie, bo zostało to ogłoszone przed chwilą i żaden youtuber na pewno wam jeszcze o tym nie nagrał, więc jestem najszybszy, ale na początku wal łapeczkę w górę, wal subika, no bo wbijamy 100 tysięcy subów, a live odcinki codziennie i koniecznie pisz kodzik SayKamstar w sklepie, bo jeśli nie wygasł ci mój kodzik i masz suba, to walnij jeszcze followa na Instagramie i Twitchu, linki w opisie i weź udział w konkursie na Paysafe Cardy, bo na live jest aktualizacji. Postaram się zrobić wyniki, wszystko w opisie, a my lecimy z tematem. Pierwsze, o czym powiemy, the Kid Laroi jest już oficjalnie w Fortnite, już widzowie kupują nowego The Kid Laroya i cały zestaw kosztuje 2400 V-dolców, aczkolwiek jeśli ktoś chce kupić osobno te rzeczy, to pierwszy skin kosztuje 1500 V-dolców, a drugi 2000. Również mamy cały zestaw związany z serią muzyczną, a właściwie z emotkami i muzycznymi skinami i seria ikon muzycznych emotek jest w Fortnite, praktycznie wszystkie emotki poza kilkoma OG wróciły dzisiaj i możecie je kupić z kodem SayKamstar. Tak jak coś kupujecie, to najbardziej szybki kodzik SayKamstar wpisujcie i lecimy z tematem, bo naprawdę warto dzisiaj sobie zobaczyć. Sam The Kid Laroi będzie na pewno kilka dni do zakupu, nie wiadomo jak długo, możliwe do 3 lutego, ale nie jest to w tym momencie pewne. Druga kwestia, czyli blokada V-dolców. Wczoraj wystraszeni widzowie zaczęli przychodzić na mojego streama i pytali się Kamstar, czy to prawda, że Fortnite będzie blokował V-dolce na telefonach, konsolach i nie będzie się dało już ich wydać. Takie właśnie filmy podobno pojawiły się na YouTubie u YouTuberów, jak również na TikToku, no i widzowie to obejrzeli, no i właśnie pytali się, czy to prawda i od razu wam mówię, to jest totalny fake i scam. Skąd to wiem? Dlatego, że faktycznie jest coś takiego jak blokada V-dolców, aczkolwiek nie jest to do końca właśnie zablokowanie, tylko po prostu nie będzie można ich wydawać, tylko jest jedno, ale faktycznie chodzi o telefony, ale chodzi o te telefony i sprzęt, gdzie Fortnite jest cały czas w rozdziale drugim. Przypominam, że była drama z Apple'em, no i generalnie jeśli ktoś ma na przykład iOS-a, to może mieć dalej Fortnite'a, gdzie ma po prostu drugi rozdział i jeśli masz takiego starego Fortnite'a, no faktycznie tam V-dolców nie będziesz już mógł wydawać i nie będziesz mógł tam grać, jeśli masz poniżej 18 lat, aczkolwiek to komuś coś zmienia, oczywiście, że nie, jest taki typowy właśnie clickbait, taki fake, no bo nie oszukujmy się, ale i tak nikt na tym normalny nie gra, nie da się i to działa tak samo jak powiedziałbym wam, że uwaga, uwaga, Fortnite blokuje wydawanie V-dolcy na komputerze, no bo nie możecie na Windows XP już ich wydać, ale każdy o tym wie, no bo Windows XP po prostu nie obsługuje już nawet Fortnite'a, więc jest totalny fake i nie macie się czym martwić, no bo po prostu nikt i tak na tym nie gra, jest to sposób znany od mega, mega, mega dawna i praktycznie nikt nie ma tego Fortnite'a zainstalowanego, no bo i tak wy tam gracie tylko na boty i jak wiecie, to totalnie nie ma w ogóle żadnego znaczenia, więc niczym się nie przejmujcie. Oczywiście na waszych telefonach, konsolach czy innych rzeczach normalnie możecie dalej wydawać V-dolczyki i wszystko będzie git. Kolejna sprawa, czyli oczywiście nowy koncert The Kid Laroya. Dokładnie dzisiaj o 12 w nocy pojawi się nowy koncert The Kid Laroya i oczywiście będę robił z tego live'a, więc zapraszam albo na mojego TikToka, albo na YouTube i Twitchu, bo będziemy gdzieś sobie to streamować. Sam koncert przyniesie nam również 5 wyzwań, gdzie będziemy mogli je wykonać i otrzymać sekretne nagrody, ale to nie jest to nagroda, której wam powiem. Tutaj oczywiście mamy dwa malowania, mamy do tego dwa pakiety muzyczne, no i mamy jeszcze ekran wczytywania. Całość będziemy musieli zrobić po prostu do 3 lutego, no i będziemy musieli wbić sobie na specjalny tryb kreatywny, który wyświetli nam się w lobby, a następnie wykonać 5 questów. Postaram się wam przygotować te questy, albo pokazać je na live, jak je wykonać, jeśli będą ciężkie. No i oczywiście możecie sobie to zgarnąć, każdy gracz może co zrobić i sam koncert będzie trwał też do 3 lutego na pewno, No i będziecie mogli wchodzić, kiedy będziecie chcieli, także polecam wam sobie to zrobić, bo możliwe tych rzeczy już nigdy potem nie da się zdobyć. No to na pewno będą jakieś fajne zadania, dodatkowo sam koncert ma być mega mocny, no i będziecie mogli już po 12 wbijać i generalnie mega wam polecam to zrobić, no bo oczywiście będzie to mega fajne wydarzenie, możecie tam wejść prawdopodobnie ze znajomymi i z tego, co udało się ustalić z plików gry, no to będą tam mega, ale to mega dymy, podobno będą tam jakieś bossy, będziemy mogli z kimś walczyć, będziemy mieli cały hub poświęcony The Kid Laroyowi, no i generalnie będzie to takie wydarzenie, jak mieliśmy wydarzenie Travisa Scotta w Fortnite, jak mieliśmy wydarzenie właśnie Ariany Grande, czy na przykład Marshmello i też pytacie, czy Kamstar ten Travis to jest już w tym Fortnite, czy nie, bo niektórzy mówią, że na 100% będzie i faktycznie wczoraj oglądałem masę TikToków, że Travis na 100% wraca do Fortnite'a, no i generalnie o tym przygotowałem cały materiał wczoraj, więc możecie sobie go zobaczyć, jak ktoś jest tematu ciekawy Travisa, bo to już go nie będziemy omawiać, aczkolwiek tak w skrócie, Travis się oczywiście dzisiaj nie pojawił i jak najbardziej jest szansa, że się pojawią skiny z serii muzycznych ikon, czyli wszystkie jakieś Marshmello, Ariana i inne skiny, być może z wyłączeniem Travisa, tego nie wiadomo, aczkolwiek jeśli te skiny się pojawią, to pojawią się one w trakcie eventu. Dlaczego nie dzisiaj? Ponieważ dzisiaj jest pierwszy dzień The Kid Laroya i Fortnite chce tego skina sprzedać, więc bez sensu, bo wszyscy kupiliby właśnie te stare skiny, czyli Arianę, czyli te jakieś J Balviny, czy inne skiny zamiast The Kid Laroya, a wiadomo, że Fortnite chce jego sprzedać i jeśli już faktycznie te skiny będą miały wszystkie wrócić, to wrócą one gdzieś pewnie pod koniec albo w trakcie tego eventu muzycznego, jest to możliwe, bo faktycznie przy eventach muzycznych często wracały wszystkie serie ikon, no i tutaj też mamy potwierdzenie, że jak widzicie, no właśnie pojawiły się emotki, także ja osobiście obstawiam, że jest na to szansa, tylko że jak już, no to właśnie gdzieś tam pod koniec eventu. I powiem wam jeszcze o sekretnej nagrodzie, która dokładnie godzinę temu została ogłoszona oficjalnie przez Fortnite'a i macie zdobyć ją tylko przez 12 godzin. Co musi zrobić? Jest to sekretny prezent dla wszystkich graczy, którzy wezmą dzisiaj udział w evencie The Kid Laroya, ale uwaga, macie określone warunki. Pierwsze co, musicie wziąć w nim udział dokładnie od 12 dzisiaj w nocy do jutro 12 rano, czyli macie tylko 12 godzin na wzięcie w tym udziału. Następnie musisz po prostu wejść do Fortnite'a i znaleźć sobie ten tryb, jak już będzie działał, The Kid Laroya koncert. Następnie wchodzisz tam i musisz wziąć udział w całym evencie, udział, czyli po prostu cały koncert tam przebyć. No i następnie, jeśli to zrobisz, to prawdopodobnie otrzymasz już sekretną nagrodę, a co jest tą sekretną nagrodą i kiedy będzie ona dana, z tego co Fortnite napisał, to generalnie da się ją zdobyć tylko teraz i zostanie ona przyznana w okolicach 3 lutego. Jest to dosyć dziwne, bo nie będzie ona rozdawana od razu, tylko właśnie po 3 lutym, więc będzie trzeba troszkę poczekać, aczkolwiek każdy gracz, który weźmie właśnie w tym udział, no powinien za darmo ją otrzymać i z tego co wiadomo, będzie to malowanie do broni, które wygląda kozacko i naprawdę warto sobie je odebrać, dlatego że możliwe, że będzie to kolejny OG ten w Fortnite, który już nigdy na przykład pewnie nie wróci, a nawet jeśli by wrócił, no to będzie on raczej już do zakupu, no i za darmo już go niestety nie zdobędziecie. Ale odnośnie The Kid Laroya mamy jeszcze jedną mega ciekawą ciekawostkę, co muszę wam powiedzieć. Jak wiecie, niektórzy gracze zauważyli, że powinna być jeszcze jedna emotka i dzisiaj nie ma jej w sklepie, no i właśnie o co z nią chodzi, z tego co się dowiedziałem, Prawdopodobnie emotka The Kid Laroi zostanie dodana po prostu za jakiś czas do gry. Fortnite pisał, że będzie to prawdopodobnie koniec stycznia, czyli około 31 stycznia i wtedy ma się ona pojawić podobno w sklepie. Czy to się sprawdzi? Zobaczymy, oby tak, podobno coś tam z nią nie działało, no i po prostu Fortnite musiał ją troszeczkę przełożyć, aczkolwiek nie ma się czym martwić, no bo cały pakiet jest jak najbardziej dzisiaj dostępny, możecie sobie kupić i faktycznie nie ma tylko tej emotki jakiego unoszenia się, latania, ale spokojnie Fortnite ją na bank doda, no bo wiadomo, że będą chcieli z tego zarobić. I dzięki temu też możemy mieć poniekąd potwierdzenie, no że The Kid Laroi będzie do końca stycznia, a ja obstawiam, że może nawet właśnie do tego 3 lutego, czyli do końca tego eventu. I również przypominam, że nowa ekipa już wycieka w Fortnite, wygląda następująco, jest naprawdę spoko i jeśli ktoś chce kupić i zrobić mega fajny trik z ekipą, bo o to pytacie, dalej można odebrać dwie ekipy za darmo. Jak to zrobić? Jeśli kupisz teraz obecną ekipę i anulujesz od razu sobie tą ekipę, to następnie dostaniesz również kolejną ekipę, czyli w sumie dwa bonusy za cenę jednej płacisz 42 zł, a otrzymujesz obecną ekipę, czyli te wszystkie rzeczy, które są dzisiaj w sklepie, w ekipie, dostajesz następną ekipę, czyli też wszystkie rzeczy, kilofy, skina i wszystko, dostajesz 1000 fałdolców za to, że kupiłeś ekipę i dostajesz jeszcze karnet bojowy albo równowartość 1000 fałdolców za zwrot karnetu, czyli łącznie dostajesz równowartość 2000 fałdolców, dwie ekipy, no i wszystkie te bonusy, jakie tam będą, no bo będzie to oczywiście tak jak zawsze mega, mega, mega dużo rzeczy, także polecam to zrobić, bo całość kosztuje 40 zł i koniecznie, jeśli chcecie najlepiej wyjść, to nie opłacajcie kolejnej ekipy, tylko poczekajcie sobie kolejny miesiąc i znów zróbcie ten trik, bo po prostu najbardziej się to opłaca, a opłacanie ekip pod rząd, no po prostu będzie wam traciło pieniądze i wychodzi jakieś dwie dyszki po prostu na minus, kupując wszystkie ekipy po kolei. I jeszcze do Fortnite'a wchodzi jeden niesamowity skin, który będzie już niedługo do kupienia i pojawi się on też w Fortnite, będzie taki ziomek, prawdopodobnie za 1200 fałdolców powinien on się pojawić już w najbliższych dniach i będzie też mogli go kupić z kodem SayKamstar. Ja mega dzięki za uwagę, pamiętaj łapeczkę w górę, subik, kodzik SayKamstar w sklepie i wbijać na kolejne streamy na tym kanale YouTube, Twitchu, no i zapraszam oczywiście na dzisiejszy koncert, bo będziemy robić sobie streama, także musicie być i odbierać darmowe nagrody. Trzymajcie się, cześć!